Natarcie już się skończyło, ale sklepik ciągle został. Jeszcze chwilę będziecie mieć dostępne właśnie te fanty z tej sklepiku, jeżeli chodzi o natarcia, i musicie mądrze zagospodarować swoje fanty. Co będzie wam potrzebne? Czy weźmiecie sobie innowacyjne nakierowanie z obligacje, czy wybierzecie sobie Koncepta i K P Z, dwa genialne czołgi w swojej klasie, definitywnie na swoim poziomie. Być może weźmiecie sobie turbo, obracarkę albo cichy układ, któż to wie. Dzisiaj za to będziemy mieć coś innego zupełnie na tapecie. I to będzie Charlemagne. Czołg, który na papierze wygląda jak gówno, a spisuje się w grze całkiem dobrze. I ja też jestem czasami w szoku, jak dobra jest ta maszyna. Dlaczego? Już wam wszystko mówię. Pokażę wam zestawy modułów, pokażę wam polowe i jedziemy z tematem. Będzie to pierwszy czołg w tej takiej krótszej serii, więc mam nadzieję, że wam się po prostu spodoba. Zanim jednak zaczniemy, automat do gier rusza dwudziestego ósmego lutego, moi drodzy, koniec trzeciego marca. Będą modyfikatory bitewne, rozrzut działa o sto metrów jest zmniejszony na sto metrów, jest zmniejszony o osiemdziesiąt procent, czyli siedemdziesiąt procent będą celniejsze po prostu działka. Rozrzut podczas obrotu wieży, czas celowania jest skrócony o pięćdziesiąt procent, więc bójcie się lodówek i tym podobnych troli, X M-ów, B Z-ek, et cetera, et cetera. Moc silnika zwiększona o sto procent. Chryste panie, co tam się będzie działo, aż chcę to sprawdzić. Lightami raczej nie polecam grać, zasięg bezpośredniego wykrycia jest zwiększony o, do czterystu pięćdziesięciu pięciu metrów, także uważajcie na to, czym będziecie oczywiście grać. Co ciekawe, yy, mamy jeszcze tutaj drugi, drugi system, czyli modyfikatory bitewne w elemencie zaskoczenia. Będziemy mieć rozrzut uszkodzeń, wynosi siedemdziesiąt pięć procent wartości standardowej, czyli powiedzmy, że y, takim F V-em możecie przywalić za, o Jezus Maria, dosłownie milion, albo możecie zrobić pestkę y, typu gówno. Dlatego y, będzie dużo zabawy na pewno. Y, dodatkowo jest czas y, skrócony przeładowania o dwadzieścia pięć procent i moc silnika zwiększona o pięćdziesiąt procent. Możecie się pobawić, możecie pozbierać fanty, bo nagrody też będą, tak jak tutaj widzicie. Cała lista nagród jest podana w tym miejscu. Są rezerwy, są kredyty, są części. Nie trzeba grać dużo, żeby to wszystko zdobyć, więc wpadajcie na te bitewki i sprawdźcie, co wam się podoba, a ja na pewno nagram odcinek, bo będzie się działo dużo dziwnych rzeczy. Żeby nie było, zaczniemy sobie na spokojnie ze zwykłymi modułami. Tak jak widzicie, nie mam tutaj H P, mam dosyłacz, stabę i minus osiem, siedem w sumie tak naprawdę, a to dokładnie to minus pięć, tylko że wiecie, jest w slocie.
W każdym razie, Charlemagne jest mega dziwnym czołgiem, bo jak spojrzycie sobie na jego D P M i na rozrzut i na czas celowania, wygląda obrzydliwie, ale ma dobre opuszczanie. Ma bardzo dobrą alfę i świetną penetrację na goldzie, za to jego podstawowa amunicja bywa kapryśna, jeżeli chodzi o prędkość lotu pocisku, z peną tak tragicznie nie jest. Zobaczymy, jak Charlemagne się będzie spisywać. Na razie zaczniemy sobie gierkę na zwykłych modułach i oczywiście pokażę wam jeszcze polowe. Tutaj mamy polowe, nic szałowego nie ma. Drugie polowe zostawiamy puste, pierwsze zostawiamy, odznaczamy przede wszystkim, jeżeli potrzebujecie, jeżeli nie, możecie sobie tam żonglować amunicją, czemu nie. Dla nas najważniejsze jest czwarte polowe, żeby jak najbardziej ten rozrzut zmniejszyć, bo inaczej jest ach, kapryśnie i to bardzo. I tak i tak mamy już moduły, które pomagają z tymi polowymi. I słuchajcie, prosiłbym was o jedną bardzo istotną rzecz. Nie, nie bądźcie tutaj zbyt zachłanni na wydawanie na każde polowe, że każde polowe musi być zaznaczone, każde musi być wykupione, bo to często działać będzie na niekorzyść waszą i waszego czołgu. No to co? Lecimy do bitwy Charlemagne jako jeden z pierwszych czołgów z tej krótkiej serii. Jeżeli chodzi o papier, tragedia w grze jest spoko albo mega dobrze. No dobra, moi mili, słuchajcie, prosta sprawa. Mamy dziewiąte poziomy, ale są to medy. Być może uda mi się gdzieś tam agresywnie zagrać, a nie, niestety, mają T dziewięćdziesiąt pięć i koncepta, więc już nie, nie jest tak kolorowo dla mnie, niestety. Stwierdzam, że to jest żółta karteczka dla matchmakingu, bo powinno mi rzucić szóstki, przecież zawsze mi rzuca szóstki, więc fajnie by było takie tiery dostać. No ale nie rzuciło. No to gramy, zaczynamy na podstawowych modułach, czyli tych białych, zwykłych. No i Charlemagne tutaj chyba nie będzie zbyt mocno błyszczał ze względu na mapę. Mam takie wrażenie, że na innych mapach dałoby się z tego czołgu wyciągnąć więcej, gdzieś tam mapy właśnie do grania na wieżę, mapy, na których możemy sobie poużywać tego minus dziesięć, a tutaj to średniawka i to bardzo. Jeszcze koncept w enemy, a my mamy co? A my, moi drodzy, mamy, jakby wam to powiedzieć, G-Sword Tanka. To mamy. <laughs> Ten matchmaking jest głupi i Wargaming doskonale o tym wie. Jednak nic z tym za bardzo chyba nie chce zrobić, skoro ludzie nie płaczą jakoś zbyt szaleńczo, no to nie ma żadnego problemu. Koncept jest po drugiej stronie, więc nie wiem, czy tutaj w ogóle ktokolwiek będzie. Prawdopodobnie tylko T dziewięćdziesiąt pięć. A więc hen przygodo, jedziemy się pobawić. Tak jak widzicie, ja nie mam zamiaru stać z tyłu. Chcę jak najbliżej podjechać przeciwnika. I od razu dać jedną tubkę.
Te jedenaście sekund, trzynaście sekund, dwanaście sekund, w zależności od tego, jakie moduły gracze, faktycznie potrafi być mega irytujące. Ale nie możecie odmówić tej maszynie tego, że potrafi też odbijać pestki. A tutaj jeszcze pan X M elegancko. Ja się chyba jednak cofnę. <laughs> Wiecie co, ja się chyba jednak wycofam. Bo jak ten X M przyjedzie, da mi ostrą tubę, to będzie mnie to bolało. Szkoda, że to nie weszło. Była tam jakaś minimalna szansa na to właśnie, żeby tę pechę zrobić. Bo gram na takie mamuty, że wolę tutaj używać golda, żeby zabezpieczyć uszkodzenia. Opa. No i bomba, i bomba, i bomba. I czterysta pięćdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt, czterysta czterdzieści to jest właśnie to, co mi się w tym czołgu podoba. Czyli mamy możliwość robienia fajnych uszkodzeń, klikając sobie co chwilę pesteczkę. Dobra, powiedzmy sobie szczerze, dłuższą chwilę. No bo jednak te dwanaście sekund czy trzynaście strasznie potrafi wkurzyć. Jednak jest w tym czołgu coś takiego magicznego, co mi się bardzo podoba. Prawdopodobnie chodzi tutaj o samo działko, bo na papierze działo wygląda tak. trzy sekundy ponad skupiania, zero trzydzieści pięć sześć rozrzutu. No obrzydliwie to wygląda, ale w grze tego nie czuć, bo stabilizacja jest o niebo lepsza niż na niektórych czołgach ciężkich, więc tutaj możemy się cieszyć tym, że te działo się nie rozjeżdża do absurdalnych, do absurdalnych wielkości. Tam chyba był jakiś rewersik grany, to co? Wiecie co? Pokażę wam, jak się taki gość ogrywa. Wychylacie się, dajecie gościowi po wieży i chłop nic nie może zrobić. Dlatego, że K W pięć ma bardzo słabą wieżę, więc ten jego odwrócony e, sajdzik na nic mu się nie zda, jeżeli chodzi o granie na mnie w tym momencie. Oho. A, tu już jest gorzej. Jak, jakim cudem on może to zrobić, nie dostając pestek? Przecież trzech gości się tam patrzyło. No nie, no to, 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 to. Halo? A wy widzicie, że on się na mnie wychyla? Oni chyba nie widzieli, co? Mam takie wrażenie. Ja też się nie zdążyłem przepozycjonować. On zaraz zrobi to samo. Albo i nie. Hmm. Nic na razie nie ma. I słuchajcie, nie zrobiłem dosłownie jeszcze w tej grze e, nic specjalnego, a już mam te tysiąc osiemset uszkodzeń. Fajnie to naprawdę wygląda. I zastanawiam się, czy nie chciałbym tam podjechać bliżej. No kurczę, kusi. Ale wiem, że będę mieć problem ze Skodą. Jeżeli jeszcze tutaj jakoś X M wraz z K W pięć zareagują, to już będzie totalnie, totalnie przesrane. A też nie widzę za bardzo, żeby Skoda lub ktokolwiek z nich... Aha.
On to robi za darmo, on sobie po prostu wychyla się, daje bombę. Ci goście nawet nie chcą, nie, nie chcą, nie chcą mu oddać, nawet jak jest na, na przeładowaniu. On to robi po raz trzeci, no przecież to jest niesamowite, no. Raczek za zero. Klasyczny wocik, moi drodzy. Klasyczny wocik. K W pięć w ogóle tam pikuje dupą. Granie na awku solidne. Okej. Czy ja chcę w jakiś sposób tam podjechać, czy zrobić presję? No teraz to ja sobie mogę. Zrobić presję do garażu tak naprawdę. <clears throat> Ale jakbym tego gościa wyjął i mu oddał, to już się zaczyna przyjemniej robić, prawda? Zemsta została uskuteczniona. Wiecie, co mnie martwi? Najbardziej martwi mnie to, że na środku mapy mają bardzo dużą ilość magazynków i mogą zaraz po prostu po mnie zjechać i nas tutaj przeorać z tą kilaną. To jest definitywnie zła nowina. Więc odjedziemy sobie stąd. O i o wilku mowa. No i dostałem w plery, no. Dostałem w plery, ale pierwsza runda zrobione trzy tysiące na dziewiątki, gdzie było dość problematycznie, bo nie mieliśmy miasta, a moje miasto też troszeczkę spało, więc trudno. A trzy tysiące to nie jest zły wynik. Ujdzie w tłoku. Tak jak widzicie, zmieniłem troszeczkę zestaw modułów. Tym razem dałem H P, dałem stabę, dałem dosyłacz. Zobaczymy, czy ta różowa staba troszeczkę mi to zrekompensuje, czy może jednak niekoniecznie. Jeżeli nie, no to zrzucimy H P w następnej rundzie i zagramy znowu z minus osiem. Jestem po prostu ciekaw, czy ja cokolwiek będę trafiał. zero trzydzieści osiem celności to jest problem. Tak samo problemem są te wolne pestki. Kto wpadł na pomysł, żeby dawać pestki, które mają sześćset siedemdziesiąt trzy prędkości lotu pocisku i tysiąc coś na goldzie? I to oczywiście już z perkiem idealny ładunek. No troszeczkę absurdalna sprawa, jeżeli chodzi o tutaj o podstawę, więc to może faktycznie ludzi odrzucać od grania tą maszynką. Jednak jeżeli nie martwicie się o to, żeby poużywać czasami jakiejś złotej amunicji, to sądzę, że będzie to świetna maszyna do zabawy, o której bardzo mało osób tak naprawdę wie, bo nikt praktycznie nie robi o tym czołgu materiałów. Ja zrobiłem jakiś czas temu, chyba w zeszłym roku, informacyjny, że warto ten czołg rozważyć podczas właśnie Eee, co ty robisz? Podczas właśnie, kochani moi, nie, wybierania sobie nagród za, za natarcie. Więc być może u niektórych z was to akurat będzie dobra opcja do tego, żeby sobie taką ósemeczkę zafundować. Ja no tutaj bez golda to ja mogę sobie, wiecie co. Każdym czołgiem w sumie mogę sobie tutaj, wiecie co. Za dużo nie, nie zdziałam. Okej. Siedzimy, gadamy, nic się nie dzieje, nie trafiamy pestek. Jest spoko. No i teraz te jedenaście sekund przeładowania. dwanaście, przepraszam. Dobra. O. Proszę Państwa, ja nawet tego z golda przebić nie mogę, mam dwieście siedemdziesiąt peny. Ale tutaj już ładnie siada w Gisora. Ehm, ogólnie podjeżdżanie tym czołgiem, wychylanie się, dawanie pestek, e, strzelanie bezproblemowe. Jeżeli chodzi o rozrzut, działa śmiga, działa, funkcjonuje, jest ok. Ten czołg ma na tyle dobrą cholernie stabę, że bez większego problemu możemy się w ten sposób wymieniać na pociski. W porównaniu do innych czołgów ciężkich, czasu skupiania, który są, jest potrzebny, nie, tutaj jest totalna bajka. Muszę się troszeczkę dalej wychylać, bo piątka robi sajda. A nie wiem, czy... Nie wiem, moi drodzy, czy ja bym nie pojechał tutaj, może nie spróbował coś porobić z tym S T R V-em? Chyba mamy nawet kaliber, co? Wiecie? Sprawdzam. Jestem mm, ciekaw, czy ja mu mogę coś zatubić. Jak on w ogóle gra? On tak dziwnie stoi, co? A, rozumiem, bo on tam chowa tę swoją płytę, przez co nie da się mu dać pestki. Okej. Musiałbym wjechać tutaj i dopiero stąd go tubić, ale wtedy będę cały wystawiony, więc to się totalnie mija z celem. Matchmaking bardzo ciężki dla H T K ósmego poziomu. Cholernie problematyczny, bardzo irytujący. No po co mierzyć? Skoro można tubnąć, nie? <laughs> Wydaje mi się, że tutaj będzie jakiś szaleńczy dosiad, co? T pięćdziesiąt siedem z bombą, no niestety straciłem ziomeczka. A co ty robisz, wariaciku? Czy ja tam będę mieć jakieś wsparcie? To też jest mega ważne, mega istotne. I nie wiem, czy... Wow, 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 wow. Ale ten chłop jest napalony, wy to widzicie? Strasznie napalony wariacik. tysiąc siedemset uszkodzeń zrobione. No i mam dwa takie czołgi przed sobą, których mieć bym nie chciał. Umówmy się, wolałbym walczyć z siódemkami. <laughs> Wolałbym walczyć z innymi ósemkami. Ale <laughs> nie jest mi to dane. Więc muszę się tutaj jakoś spiąć i spróbować zrobić cokolwiek, żeby mieć szansę wygrać tę rundę. Albo zrobić też dobry wynik. Nie no, wjeżdżanie po tego gościa i później tam stanie.
Nie jest jakimś genialnym ruchem, ale mogę to zawsze zrobić w ten sposób. Uważając na trzy miliony pozycji, z których mogę dostać pechę. Ej, bo on tutaj woduje chyba. Co jest? Co ty, bracie, zrobiłeś? Ja się wycofuję, ja mu, ja mu pechy nie dam. Nie ma, ta, nie, nie ma nawet szans. No i co tam? Fajnie się podjeżdża? Super było. Świetne zagranko, kumplu. Oby więcej takich. Szkoda, że nie dostał drugiej bomby. Naprawdę bardzo szkoda, że nie udało się gościa wyjąć. Ale ja nie wiem, czy z kolei nie mogę dać za darmo w S T R V. Uwaga. Oczywiście, że nie mogę. Hmm. No mój teamek próbuje coś snajpić, ale nie wiem, czy im to wychodzi. A ja mam taką pozycję, której bym nie chciał mieć. Przepraszam, że tak macham strasznie kamerą, no ale muszę, no muszę sobie kontrolować każdy przejazd. A, no dobra, był wymierzony, no. No był wymierzony i nic z tym nie zrobię. Kalkulowane w koszta. A zabawa trwa dalej. Przynajmniej jestem pewien, że chłop już po mnie nie zjedzie i nie da mi kolejnej tuby. Co mnie martwi to to, że S T R V moim ziomeczkom podjechał tam dosłownie na dwa metry bez spota. A nawet jak miał spota, to i tak i tak guzik mogliśmy zobaczyć. I na to zareagować, wyjmując chory. Dobra, przeładowanko. Być może w S T R V-a. I wchodzi. Widzicie, ja nie poświęcam w ogóle na tym czołgu czasu na to, żeby mierzyć. Tylko wychylam się, daję tubę i się staram chować. Z automatu. Raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy... Już nie chcę wjechać nawet na środek mapy. Tam jest co? D B V? Coś tam jeszcze? A jakbym wjechał w tego Szarfutura i wyniósł S T R V-a, no to od razu ktoś po mnie przyjedzie. Umówmy się. Nie wiem, czy jest szansa, żeby zrobić cokolwiek jeszcze w tej bitwie. Ale się postaram. Zostałem sam, widzowie. <laughs> Zostałem sam. Czołg mega fajny do popykania. Totalnie poza radarem wszystkich chyba streamerów, youtuberów, albo przynajmniej większości. O, tego to ja chyba nie odbiję. Na pewno nie, nie kątując tak dolnej płyty, ani nie chowając się na sajdzika, ale było okej. trzy trzysta zrobione. Nie będę marudził, jest spoko. Czas na gierkę na fioletach i tak właśnie zrobimy. Nie wiem, czy to jest akurat idealna mapa do tego, żeby się bawić tutaj takim hatakiem jak ten, ale pojedziemy chyba na Kalinie. Granie na środku mapy Nie za bardzo mi się widzi. Dlaczego? Dlatego, że równie dobrze mogę sobie postać tutaj, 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 w pięćdziesięciu innych miejscach i nie mieć zupełnie dostępu do damage'u z Kalini. Może uda mi się zrobić jakiś przestrzał, jakąś pechę gdzieś na krosie i to mi pomoże. Tak jak widzieliście, różowe moduły są, minus osiem, dziewięć w sumie, staba i dosyłacz. No i prędkość maksymalną ten czołg osiąga bardzo szybko. To jest miło widzieć. Ale, no tak jak widzicie, no ta amunicja tutaj na podstawie jest wręcz zniechęcająca momentami do snajpienia, a w bliskim dystansie nie robi różnicy. Aż tak wielkiej, ale na daleko lub nawet na średnim dystansie to już problem e, dość e, poważny. <laughs> Tym bardziej, że e, te czołgi szybko jeżdżą, potrafią się łatwo w mgnieniu oka przepozycjonować, no a my wtedy pechę oddajemy dwadzieścia kilometrów gdzieś tam w bok. Nie wydaje mi się też, że powinienem czekać na cokolwiek, tylko raczej wjechać jak do siebie. Nie wiem, co on robi, ale chyba już w garażu jest ziomeczek i może sobie kolejną bitewkę obejrzeć. No i bomba za czterysta sześćdziesiąt sześć. Powiem wam szczerze, że ja się nawet jakoś specjalnie nie wysilam na tych bitwach. Mam takie wrażenie, że ten czołg w wielu sytuacjach prawdopodobnie będzie grał sam. Dosłownie. Ta maszynka sama sobie gierki rozgrywa. Wystarczy, że najedziesz celownikiem na czołg, klikniesz lewym, dziękuję, dobranoc i goście już dostają ostre tuby. Ziomeczki, gdzie jesteście? Tutaj, tak? Dobra, no to R H M-ik, bomba. I do następnego kumplu. Raczej wolałbym zjechać niż grać tutaj tak wysoko. Tym bardziej w momencie, kiedy tam jest cała zgraja snajperów. No i jeszcze R H M w krosie. To dobrze raczej wróżyć nie będzie. Dobra, dobra, strzelaj sobie, strzelaj. Aha. A ty jesteś z jakiegoś innego uniwersum się urwałeś, bracie, co? No masz dwa moea, zagrałeś jak cymbalicho. No cóż. Późne godziny nocne czasami wywołują w ludziach najdziwniejsze instynkty, najdziwniejsze zagrania. Nie ma o czym gadać. Szkoda, że to nie weszło, przerzucę się tutaj definitywnie już na amunicję z szybszymi pestkami. Powinienem to zrobić od samego początku. No też wam chciałem pokazać, że granie z tym podstawowym ammo na tym czołgu większego problemu nie robi, jeżeli używacie go dobrze w określonych sytuacjach, w określonych miejscach, w określonych momentach. No wiecie, o co chodzi, no. tysiąc trzysta dymka i czterysta H P. No powiem szczerze, że nie za dużo, ale kto by się spodziewał wyjeżdżającej buraski gdzieś tam na plecy i jakby co ja tutaj mierzę, nie? E... O, super, dzięki.
Dostałem spota. I prawdopodobnie ten R H M gdzieś tutaj sobie koczuje. Tylko pytanie, czy ja się właśnie chcę po niego wychylać. A jednak chciałem, dobra, fajnie, milusio dla mnie. Te kilkaset uszkodzeń na pewno wezmę. Bo czemuż by nie. Zastanawiam się, czy by nie wjechać po... O tak, ale tam są cztery, tam jest czterech gości. Więc kolejną damy w Arniego. No mówię wam, no kurczę, no mamy jeszcze w zapasie tego blinda. Nie wiem, czołg jest o tyle fajny i przyjemny, że prawdopodobnie większość z was, która lubi hateki, o proszę bardzo, jaka tuba, to się będzie tym dobrze bawić. Zastanawiam mnie, czy nikt tym nie gra, tylko i wyłącznie dlatego, że ten czołg jest ciężko dostępny za rankedy, czy ludzie tym nie grają, bo na przykład mają swoje inne ulubione maszyny. Jeżeli kiedykolwiek będziecie mieć opcję do wzięcia Charlemagne'a, to radziłbym wam właśnie pomyśleć nad tym czołgiem kolekcjonersko i nie tylko. Czy warto go dodać do swojej kolekcji, bo jest to jedna z przyjemniejszych maszyn naprawdę na ósmych poziomach z czołgów ciężkich do grania. Może to się wydawać absurdalne dla wielu osób to, co teraz mówię, ale tak jest. Jedziesz, dajesz bombę, widzisz, że chłop ma pięćset H P, wiesz, że możesz ci polosować i dasz mu bombę. I gościa zerujesz. Nie wiem, nie, nie wiem, czego można chcieć więcej od H T K. No na pewno przeładowania, no okej. Albo prędkości lotu pocisku. Dobrze, do, dobry tam delikatny lifting na pewno by mu się przydał. No ale tak jak mówię, wszystko zależy od was. To jest jedna z moich propozycji. Być może nie wiedzieliście o tym, że ten czołg wcale nie jest taki zły, jak wygląda właśnie na papierze. A jeszcze gdzieś Tajpik został, okej. Myślicie, że on tutaj gdzieś gra w tym dole? Czy jest tam? Kurde, bo ja gościa nie widzę, a mam spota. Teraz dostałem od niego, czy nie? A. Czy on gdzieś nie podjechał? No nie gadajcie, że on tutaj nam uciekł wszystkim. <laughs> No nie, no tak być nie może. No chyba nie mógł przejechać tędy, co? Może został gdzieś tutaj, ja go nie widziałem. No nie gadajcie, że on jest tam. Mi się wydaje, że on chyba... Nie, nie sprawdzałem też minimapy, bo się zagadałem. <laughs> I nie wiem, czy on gdzieś kalinią nie uciekł. Albo siedzi gdzieś tutaj skurczony w jakimś krzaczku i udaje, że go nie ma. A, ciekawe. Co jest? No Houdini Wota, widzowie. A, musiał gdzieś uciec.
No, gościa się znaleźć nie dało, ale tak wygląda Charlemagne. Fajne, przyjemne, ciekawe na pewno. Tak więc w ramach podsumowania, jakim czołgiem jest Charlemagne. Czołgiem, który potrafi cię zaskoczyć definitywnie. Nie czujesz tego, że grasz czołgiem ciężkim z takim działem, jakie masz na papierze. Jest to spowodowane właśnie dość dobrą stabilizacją i ten czas skupiania wraz z tym rozrzutem tak nie boli. Dodatkowo, jak popatrzycie sobie na ten D P M, pomyślicie sobie, przecież to jest tragiczne. I faktycznie D P M robi problemy, jednak da się go opanować, jeżeli jesteście w stanie wklejać te pestki celnie. Oczywiście tutaj R N G kule nosi, więc strzelając na taki dystans często po prostu będziecie się wkurzać, że jesteście pechę w plecy i to na pewno będzie bolało. Za to czterysta czterdzieści alfy, opuszczanie, całkiem fajnie osiągana prędkość maksymalna, z dobrym zestawem modułów polepszony rozrzut, bo oczywiście możecie zrobić coś takiego, no i macie zero trzydzieści cztery i wtedy odpada wam ten czynnik rozrzutu tragiczny, bo robi się stonowanie przeciętnie i szału nie ma, dupy nie urywa, jak to mówią, ale jest znośnie. Zostaje wam ten D P M, z którym będziecie musieli się mierzyć. Pancerz tego czołgu jest w miarę okej, nie będę wam pokazywał Tanks G G, ale naprawdę niektóre pestki potrafi szalenie odbić. Oczywiście Alfa czterysta czterdzieści, pena na A P Q dwieście siedemdziesiąt na cholernym premium ammo robi też wrażenie. Przebijacie najdziwniejsze pechy świata. No tutaj bidulek, prędkość pocisku pięćset dziewięćdziesiąt siedem może was naprawdę odstraszyć. Ale jeżeli przemkniecie tutaj właśnie przez te dwie bolączki, które Charlemagne'a gdzieś tam trafią, to mam wrażenie, że będziecie się bardzo, ale to bardzo cieszyć tą maszynką. No i to chyba tyle ode mnie.